No to witajcie w <laughs> Chowaj się już, chowaj się już.
Rush jest.
A ty jesteś
O, i se poszedłem w złą mańkę, kurwa. A nie, dobra. S, katka. Bleć.
Może iść po ciebie, uważaj.
Co to kurwa jest? <laughs>
Co się stało?
Z szafki mi kurwa jakiś chciał.
2, 6, 9, 6, 2. No i pyk, wchodzimy. Ta nuta jest spoko, jak się go pokona. Tu nie ma. Będzie dalej.
Tu jest.
Trzeci wytrych mam. Co?
Jest raz. Chodź tu szybko. Czekaj.
Nie ma. Jest, jest, jest.
Jest. Gdzie jesteś?
Ja się wróciłem, kurwa, do tyłu.
Czemu? <laughs>
Mi się pojebało. Ale uciekanko chyba drugie będzie. Gdzie? I tu chyba mamy... Ta. To ja po prostu wytrychu używam i idziemy. Jest, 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 chowaj się.
I co teraz ogólnie? Mamy tu przeczekać?
Jak będzie ten, to wyjdź po prostu i od razu wejdź znowu. Dobra, wychodzę.
Co?
Zginąłem.
Nie mogłem się schować do szafy, kurwa. Pisało mi, że kurwa
Co? Co ci pisało?
coś nie blokowało przed schowaniem się.
Dobra, zrobimy to jeszcze raz, szybka rura i tyle. Żaden problem. Kurwo jebana. Proste.
<laughs> To wygląda głupio, kurwa. Psst, kurwa, i chłop się obraca, kurwa, w lewo, prawo, lewo, prawo, góra, dół, góra, dół. Yo, that's a dumb ass bitch. To ty jeszcze Jacka chyba nie miałeś. W takim razie.
Tutaj sobie robisz minigierkę.
No wiem, ja to robię co chwilę, jestem już to pro playerem, kurwa.
<laughs>
<laughs>
Ty widzisz, jak ja to robię w ogóle?
Nie.
O, dobra.
Widzę, kurwa, jak stoisz, to się gapisz, kurwa, w skrzynkę.
No to jest basically taka minigiera, ja ją po prostu zrobię i będziemy grali. Tu do elevatora. No to jest koniec gry. Masz tą cutscenkę, czy nie?
Ej, kurwa, ta gra jest serio dobrze zrobiona. Ale szczerze czekam na to, aż Doorsy będą miały kolejną część.
Co? Co ze mną jest nie tak? Czemu jestem cały czarny? Czego ja tak wyglądam, kurwa? O, nie patrz się. Na ryju mi się zespałnił. Ja pierdolę.
No właśnie.
To nie są książki, to jest blok cementu.
Ała, ogień mnie pierdolnął.
Ała, kurwa. Od razu się odwróć.
Widzę właśnie. Poszedł se w pizdu.
0, 5, 1, 0, 9.
Ja potrzebuję witaminek, kurwa, albo plasterka.
Jest. O kurwa, wziąłem. <laughs> Przepraszam. Kurwa, witaminy wziąłem.
No to dlatego, kurwa.
<laughs> Jak mogę ci je dać?
Tak by teraz stał, kurwa, z nim przede mną.
<laughs> No jak mogę? Ty. Dobra, jest.
Kurwa, nie, no ja pierdolę, ale się wyjebie, ale się wyjebie, ale się wyjebie, ale się wyjebie. Cicho! Spierdalam.
<laughs> Jak on przeminie, wychodzisz i wychodzisz znowu.
Dobra, i Co ty odjebałeś?
Zrobiłem to samo, co mi powiedziałeś, kurwa. Jak on przeminie, kurwa.
No ale... Ale jak on tam dalej przeminie? Czyli kończysz karierę z Doorsami, czy jeszcze będziesz próbował kiedyś?
Ja na razie nie będę próbował jeszcze, ale wiesz.
Spoko, w chuj gierka.